Czy zastanawialiście się kiedyś, co łączy delfina z morświnem?
Przede wszystkim to spokrewnione ze sobą ssaki morskie, które należą do podrzędu zębowców. Ich podobieństwo przejawia się już w samym wyglądzie ciała. Choć morświny charakteryzuje krótki, ścięty nos, to często mylone są z delfinami.
Zarówno delfiny, jak i morświny używają do nawigacji echolokacji. Posiadają melona, czyli specjalny organ, który służy im do obserwacji podwodnego świata za pomocą dźwięków.
Są bardzo rozmowne. Z innymi przedstawicielami swojego gatunku komunikują się za pomocą dźwięków. Jednak, choć są ze sobą spokrewnione, delfiny i morświny mają zupełnie inny temperament.
W odróżnieniu od delfinów, morświny nie podpływają do łodzi i statków. Rzadko też wyskakują nad powierzchnię wody.
Delfiny najczęściej łączą się w grupy, które u niektórych gatunków mogą osiągać nawet 1000 osobników. Tymczasem występujące w Bałtyku morświny często żyją pojedynczo bądź w parach.
Wszyscy znamy i kochamy delfiny.
Dlatego zastanawia nas, dlaczego ich nieśmiali kuzyni to jedne z najrzadziej adoptowanych u nas gatunków.
Zmieńmy to! Pomóż morświnom przetrwać w Bałtyku. Adoptuj symbolicznie.